Ulica Mokotowska dwanaście. Mam tutaj dwie windy Z U D. Jedną y, w okarto- y, obydwie są w okratowanym szybie. Jedna jest osobowa, a druga jest towarowa. O, jedzie. Jest. O. Okej. Oczywiście jest podłoga odważnikowa. Super. Czekaj. Już drzwi zamknąłem.
Ale piękne.
No. Piękne, bo są obydwie.
No.
Ósme piętro.
O.
Naprawdę. Chciałem tutaj wejść i udało się. Super. Zadzwoniliśmy do fryzjera, że, że chcę sobie włosy ten, yy, że chcę się zapisać do fryzjera, żeby ten i <laughs> pani otworzyła. I teraz jesteśmy sobie, nagrywamy windę.
I nas puściło.
No, dokładnie.
Jest to było piękne.
Od dziewięć pięter, parter, od parteru do ósmego. O! Oryginalna, o, chyba oryginalna instrukcja. Chociaż nie, nie oryginalna. Bo bardziej drewniana. Siema. Tlenie takie fajne. Wow. Cieszę się, że weszliśmy.
No ja też.
<laughs> A to fajne było, jak tak sobie tutaj weszliśmy. Ale ładne hamowanie ma.
No.
Proszę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O. Proszę. Gotowane szyba. Druga winda. Hmm, a co z tą drugą jest?
Nie działa? Mi wydaje, że nie działa.
No sobie na któreś piętrze, żeby zobaczyć.
Jest to maszynownia.
Tak.
Mm. Nie. Nie. No, chyba podejrzewam.
Okej.
Mam złe przeczucie.
Nie, nie, wymieniają, nie ma opcji.
Okej. Okay. Zaraz zobaczymy, co z nią chodzi.
Niestety podejrzewam, że ona chyba nie działa.
Chyba jest zepsuta. Bo się świeci lampka.
Szkoda jej. Nie, windy nie jadą, więc ona nie jedzie. Szkoda.
Zobaczymy, może się uda jakoś przejechać. Wow. Tak, tak piękna winda. Bo jest lampka, że jest zajęta. No, zaraz zobaczymy w sumie.
Zaraz zobaczymy, co z nią jest. Mają przynajmniej jedna działa już tak.
Zapraszam. Już zamknęła się.
Jedzie.
Trzeba patrzeć po kolei. Piętra.
Mam nadzieję, że się nie zepsuła, bo szkoda by jej było.
Hmm.
Patrzymy, może się, może się dowiemy, co jest z nią.
No, chyba na tamtym piętrze. Czekaj, przeniesz się.
Hmm?
Tak, tu stoi. A, bo jest po prostu otwarta. Czwarte piętro, dobra. To pójdziemy sobie na dro... A, bo tutaj chyba nie działa. Yy, trzeba jeszcze raz potem po prostu. Yy, zaraz zobaczymy. Telefon ma pięć procent, ale powinien wytrzymać, myślisz, nie?
No myślę, że to wytrzyma.
Najwyżej przyjdziemy tu innego dnia i znowu zadzwonimy do fryzjera. <laughs>
Ale dała się kobieta nabrać.
No, ale dobra, weszliśmy, to weszliśmy w sumie.
No.
Nie mogę nam odmówić. Pięknie hamuje.
To było na czwartym?
Czwarte.
Dobra.
Wow.
Była po prostu otwarta.
I jeszcze dwustronna jest. Jedne drzwi są chyba większe, a drugie są mniejsze, ale dwustronna.
No.
Okay.
Bardzo mi się podoba ten ZUD.
Hmm.
No ta winda też.
Fajnie hamuje. O. Wiecie, zamkniemy ją. Ja już tam zobaczę wszystko, ok? Wow. Jaka towarowa, zobaczcie to. Ja cię kręcę. Taka winda.
Teraz już takich coraz mniej. Zaraz zobaczymy, które skrzydło. Przepraszam, ale chyba nigdy nie jechałem taką windą, więc jeżeli będzie głupio, że nie wiem, które skrzydło najpierw, to trudno. O, chyba dobrze zamknęliśmy. Teraz jeszcze te drugie drzwi. Wow.
Ja też nigdy tak nie jechałem.
To masz okazję.
No.
Ups.
Mm.
Czekajcie.
Czemu się to nie chce zamknąć? Nie uda się ruszyło.
Czekaj to. A może.
No nie.
Czekajcie chwilkę.
Tyle. Otwiera się.
Czekajcie, spróbujemy. A...
Mhm. To nie, nie działa.
Czekajcie chwilkę. Spokojnie, przesuniesz się?
Mhm.
Trzeba bardzo.
Nie, ona praktycznie ona chyba nie działa.
No.
Nie. No niestety nią nie pojedziemy. Próbujemy jeszcze raz.
Tutaj próbuj. Tutaj próbuj te drzwi zamknąć, okej? Musisz bardzo mocno trzymać. No i puść, puść, puść.
O! Pojedzie?
O, udało się.
Jedziemy.
Super. Jest.
Ale nie, ja do nigdy, nigdy nie jechałem.
Cholera, jest trzydzieści dwa. Uuu. To jest winda. Klimat.
Piękna. Nie jechałem jeszcze tak.
Też. Jest tak rzadki widok.
No.
I to jeszcze jednobiegowa. Nie no, naprawdę super. Super, że jeszcze się ostały tutaj te dwie windy. A, ktoś sobie schodził, okej. Okay. Jeszcze bez drzwi wewnętrznych taka. Naprawdę super.
A ile ma procent telefon?
Mm. Trzy. Trzy. Spokojnie. Okay. Nie jest ona najszybsza, ale trudno.
Mmm, piękne. Ciekawy jest salon. Haha, śmieszne.
No to idziemy w dół.
O, już. O, co tu się dzieje? Haha, uciekliśmy. Chyba. A, jest zajęta, więc tak, tak, tak czy tak chyba nikt nie powiedzie, jak jest zajęta. Pięknie okratowana szyba. A nie zajęta, to jest przystawne. Dobra, nie zobaczycie, to już mieć większy na wszystko, co się dzieje. Mhm. Widać szybę. Drugie. Fajnie, że dwustronna jest. A tu fajnie tak jest ta.
Można rękę sobie oprzeć i jest przyjemnie.
Dobra. To ja drzwi zostawiam tam. To były dwie windy, Z U D, jedna osobowa, druga towarowa. Na ulicy Mokotowskiej dwanaście. Dzięki za oglądanie.